Hej, witajcie. Witajcie w kolejny piątek, dwudziestego pierwszego listopada. Jak Wam upłynął tydzień? Bo nam bardzo dobrze, szybko, z zakrętami ostrymi i dramami kilkoma, typu urwane uszy do torby mojej córki. Ale poza tym wszystko dobrze i no i chciałam Wam przedstawić zakupy z Auchan i z Biedronki, jak w poprzednich tygodni, jak w poprzednich tygodniach. No i fajne promocje, co będziemy jeść. Zaczynam. Super promocja w Biedronce na ziemniaki. Niecałe siedem złotych za dwa opakowania po dwa kilogramy. W Biedronce też była promocja na pomarańcze. Kupiłam jedynie cztery, żeby już jedli te jabłka, bo tych jabłek jest tak dużo. Dostałam jabłka, jakbyście nie wiedzieli. Dostałam bardzo dużo jabłek. No i teraz je jemy. Bardzo dobrze. Aczkolwiek jest ich naprawdę dużo. No i banany kupiłam w tym tygodniu. To już jest Auchan. Banany bio dla męża, bardzo zielone, ale to nie najgorzej, że takie zielone, dlatego że chciałam zrobić w sobotę albo w niedzielę tartę z jabłkami. No i wtedy sobie będzie jadł jabł-, tartę jabłkową na śniadanie, a zazwyczaj je banany i jogurt. W Auchan była fajna promocja, coś chyba minus jeden złoty za, za jedną na włoszczyznę. No to jest ta włoszczyzna eko z Polubmie. Jak się moja córka tak kiedyś pytała, mamo, czy to jest takie, że trzeba zalajkować? Ja mówię, nie, no chyba nie. <laughs> To chyba było wcześniej, jeszcze przed tym, jak cokolwiek się lajkowało. Słuchajcie, włoszczyzna nie wygląda źle. Jest tu kawałek selera, pietrucha, kawałek pora. No i zdecydowanie bardzo dużo marchewki. Ale dobra, zużyje się wszystko. W tym tygodniu robię dwie zupy. Jedną dyniową, to jest akurat moja dynia, sześć złotych niecałe dynia kosztuje w, w Auchan. Jedną dyniową, a drugą y, potrzebuję na bulion do żurku y, z białą kiełbasą w wersji mięsnej y, i z tofu wędzoną, które zostało mi z zeszłego tygodnia w wersji y, wegetariańskiej. Oczywiście obydwa, obydwie wersje z jajeczkiem, no bo bez jajeczka nie można żyć. Nie można też żyć bez zielonej pietruszki, która ostatnio już no, nie dorasta moim <laughs> oczekiwaniom. No nie rośnie już tak szybko nic, dlatego kupiłam dwa pęczki w Auchan. Kalafior. O, trochę malutki ten kalafior, ponad sześć złotych. Chciałam zrobić zapiekankę z kalafiora w tym tygodniu, dosyć dużą zapiekankę, a tu taki mały kalafior, więc chyba dodam ziemniaczków. W ogóle nie wiem, czy ziemniaczki nie będą tutaj królować w tym tygodniu. E, Także zapiekanka duża z kalafiora i na jedną z kolacji i do lunchboxów dla mnie i dla córki. Dwie cukinie, dosyć spore w Auchan, za ponad sześć złotych, prawie siedem chyba. Będą mi potrzebne do sajgonek. W tym tygodniu zrobimy sajgonki. Dla mnie warzywne, dla moich tutaj e, współ, <laughs> współcierpiących Ten zrobimy z nogi z kurczaka, z mielonej nogi kurczaka, na którą była promocja w Auchan. Będziemy sobie zawijać. Jednego ogóreczka do surówek za niecałe pięć złotych, bez grosika, w Biedronce. I w Biedronce teraz już są, jestem bardzo zadowolona, szalotki. To jest niecałe pół kilograma i cztery z groszą mnie to kosztowało. Nadal są w promocji awokado. Tyle awokado po prostu nie jadłam w całym swoim życiu. Ale ponoć zdrowa. Jest to awokado Hass. Wyglądają dosyć fajnie, tak <laughs> po dotyku. <laughs> Po dotyku wyglądają, no wiecie co. W każdym razie jest ich sporo. Za siatkę dałam coś siedem złotych i będą do sałatek i przypuszczam, że zrobię też przystawkę z tuńczykiem, no bo mam ich naprawdę sporo. No i tyle. Sałata, której coś, jakaś krzywda się tu wydarzyła. Sałata mała, masłowa, trzy trzydzieści siedem bodajże. Mam też trochę swojej, wiecie co, dzisiaj to swojej sałaty zerwałam, której też się chyba coś tu przydarzy. Będzie dzisiaj na kolację moja, no ale generalnie rzecz biorąc, no to już mm, trzeba się wspomagać. Sklepową. Kalarepka do chrupania dla córki, prosiła mnie. I buraczek gotowany bio. Będzie w tym tygodniu do sałatki z, z kaszy gryczanej. Buraczek, ogórek kiszony i troszkę pomidora. Tak będzie. Fajna cena, bardzo fajna cena, trzysta gram borówek w, w Biedronce. I to tyle z warzyw i owoców. Zostały mi jeszcze mm, z zeszłego tygodnia troszkę papryczek. Zjedliśmy sobie suróweczkę taką z papryczek, z czerwoną cebulką, z awokado. Pycha, słuchajcie, pycha. A tą e, przyniosłam właśnie z łazienki. <laughs> Nie pytajcie dlaczego. Mam w łazience papryki. E, no i chyba sobie zrobimy po prostu taką samą o, surówkę z papryki niebawem. Mleczko kokosowe. Nie wiem czemu tu z mlekiem, już z nabiałem, ale mleczko kokosowe posłuży mi w tym tygodniu troszeczkę do e, zupy z dyni. Zrobię ją taką z imbirem. A druga część posłuży mi do kurczaka curry, e, który zrobię dla męża i córki. Kefir naturalny dla mnie i roladka e, z koza, z kozy, z kozy, z Cosa Nostra, e, która posłuży do kanapek i może sobie też zrobię z nią zapiekankę. Mam ochotę. Monte razy trzy dla córki i jeden jogurt naturalny gęsty do wszystkiego. I to tyle z nabiału. Nie. Jeszcze o taki jeden miks dla męża. Jemu zostały jogurty z zeszłego tygodnia, dlatego nie dokupowałam już jogurtów. Chyba był w jakiejś promocji też ten miks.
Mm, troszkę taniej. Pistacjowy. Słuchajcie, jeszcze cheddar był taki w promocji. Ja mm, tych serków takich topionych Hochlanda w ogóle nie kupuję. Pierwszy raz chyba go kupuję od, nie wiem, tysiąca dwustu czterystu pięćdziesięciu lat. Ale widziałam go ostatnio u dziewczyny. Ale to, to nie było akurat, to był chyba francuski kanał, albo belgijski, albo nie wiem, jakiś francuskojęzyczny. I ona go zachwalała. No chyba kupowała w Lidlu, ale też to był Hochland, tak mi się wydaje. Zachwalała go na burgerach. Spróbujemy. Zobaczymy. Burgery w tym tygodniu będą dla męża i córki z, z burgerem wołowym, który udało mi się dostać w promocji za niecałe szesnaście złotych. To jest dwa razy sto dziewięćdziesiąt gram. A dla mnie zostały mi cztery paluszki z zeszłego tygodnia rybne, więc zrobię sobie burgera rybnego. Mąż i córka wybrali sobie słodycze na ten tydzień, no bardziej córka <laughs> niż mąż, bądźmy szczerzy, w Biedronce. Była promocja, był upust na te żelki. Jedne jakieś węże, drugie misie. Wzięli też trzy princesy. Tak, i tu się wybiłam z rytmu, przeskoczyłam do słodyczy, a to jeszcze nie czas, bo jeszcze kupiłam jeden ser mleczny, prosto od krowy, słuchajcie, nawet w Auchan go nie kupowałam, po prostu poszłam do krowy. Kupiłam Parmigiano Reggiano, a, bo będę robiła focaccię w tym, w tym tygodniu. I no i zazwyczaj robiłam bez sera. To będzie taka z oregano, z oregano, z czarnymi oliwkami, z pomidorkami. A moja córka ją uwielbia, ale tym razem posypiam troszeczkę Parmigiano Reggiano. Poza tym dobra, tak bez przesady. Tak naprawdę to kupiłam, bo po prostu strasznie lubię ten ser i go do wszystkiego dodaję. Bądźmy szczerzy. I jeden Grand Royal, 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 Grand Royal, nie wiem. A, ser twardy typu włoskiego. No, no takie wiecie, podróbka parmezana. Dlatego, że nie było emmentala y, tego tartego i w ogóle mm, nic w promocji nie było fajnego z serów a w tym tygodniu. Jedno ciasto francuskie do wspomnianego ciasta z jabłkami dla męża. Jedna kawa zbożowa, mocna. Anatola. I to już naprawdę z nabiału ostatnie. Kupiłam dwie paczki jajek w, w Biedronce. Bo myślałam tak, ponieważ mam strasznie dużo ziemniaków, to myślałam albo o tortilli ziemniaczanej, albo mąż zrobi mm, ewentualnie sałatkę ziemniaczaną, taką z szalotką na zimno. Obydwie opcje są przepyszne, zobaczymy, którą wybierzemy. No ale mm, jajka mogą postać trochę. Zawsze się przydadzą.
Papier do sajgonek, tapiokowy, pierwszy raz, taki bez moczenia. Nie jest dla mnie to problemem, no, odkąd używam zamiast ściereczek, wiecie, talerz dwóch po prostu do zawijania sajgonek, to, to że trzeba moczyć ten papier. Mam jeszcze papier ryżowy, ale spróbujemy, zobaczymy. Może okaże się lepszy w smaku, łatwiejszy w obsłudze. A może wszystko naraz. No, jeszcze na chwilę wrócę do słodyczy. Delicje były w bardzo dużej promocji, chyba czterdzieści procent. Kupiłam dużą paczkę, znaczy no była ta duża paczka w promocji. I tutaj jest, słuchajcie, to co sprawiło, że nieco przekroczyłam budżet w tym tygodniu. Te lindowe ozdoby choinkowe, czy no nie wiem, czy w ogóle takie małe słodyczki, bałwanki i Mikołajki. I kupiłam jeszcze jednego Mikołajka, Milka. Zaraz je schowam do garażu. Mikołaj wyskoczy w Mikołajka, a te dołączą do innych lintów, cukierków i będzie już na święta. Nie wiem, czy mi to obniży, wiecie, w jakiś sposób um, znaczący budżet świąteczny, ale mam taką nadzieję, no, <laughs> żywię taką nadzieję. A jeszcze troszkę tutaj tortilla była w bardzo dobrej cenie, um, pszenno-orkiszowa. Niecałe osiem złotych za, za dwie paczki w Auchan. A w Biedronce był jeden plus jeden promocja na makarony. Z tym, że u mnie była ba-, u mnie był bardzo mały wybór tych makaronów. Chipsy Za, był w promocji. I tego sera, ser górski, tego smaku w ogóle nie znam. Widzę, że tutaj jest spacer pod Giewontem. Ja nie wiem, czego ludzie nie wymyślą, żeby coś sprzedać. Spacer pod Giewontem z chipsami. W sumie czemu nie? Sojowe nudliczki. To dla mnie, kiedy y, córka i mąż będą jedli co innego. Sojowe nudliczki. I pałeczki. Córka wróciła do zwyczaju jedzenia ich na śniadanie. Się pojawiają w większej ilości. Przez jakiś czas były zapomniane. Z mięsa burger wołowy, o którym Wam wspominałam, trzysta osiemdziesiąt gram, w promocji niecałe szesnaście złotych. Tu nie było promocji, ale ta kiełbasa była trzydzieści procent na skarbonkę. Kiełbasa biała, no oczywiście będzie do żurku. Łosoś w lekkiej promocji, dzwonki. Zapiekę go. No i będą, będzie, wiecie, po prostu zwykle, zwyczajnie, najzwyczajniej w świecie zapieczony. Tyle, że chcę go zapiec w takiej troszeczkę marynacie z octu-, z octem balsamicznym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiem, przypuszczam, że on będzie dosyć tłustawy, ale zobaczymy. Polędwiczki z piersi kurczaka. Aha, no tak, to jest oczywiście Biedronka. Polędwiczki z piersi kurczaka z Biedronki były też w promocji, nie za dużej, ale były. Za taką paczkę czterysta gram zapłaciłam dziesięć złotych bez grosika.
Królik. Też był w szalonej promocji jedenaście procent na króliku. A to zostawiam mojemu mężowi. To będzie danie na dwa czy trzy razy. Mm, nie wiem, czy nie będzie musiał zamrozić. Nie wiem, jak w ogóle on sobie to wymyśli. Jakby co, to ja mam pieczarki. A właśnie. Zebrałam trzeci rzut pieczarek. Tym razem było ich o wiele mniej, sto osiemdziesiąt gram. A jestem na kilogramie sto osiemdziesięciu za dwa op-, opakowania, za które za jedno zapłaciłam dwadzieścia trzy złote. E, zobaczymy, czy coś jeszcze urośnie. Karkówka była w promocji. Mm, zrobię z niej albo miso. Czy ja Wam pokazałam w ogóle, że kupiłam miso? Czy ono mi się gdzieś tu zgubiło? Tak, jeszcze kupiłam dashi miso. To był też duży wybatek, wyda-, wybatek. Wybatków mam, a wybatków w tym tygodniu ponad siedemnaście złotych. W Biedronce serca z kurczaka dla pieska i w Auchan była promocja na mięso mielone z piersi, e, z piersi, z nogi kurczaka, <laughs> z piersi niestety nie, z nogi kurczaka. <clears throat> Kupiłam aż trzy opakowania, bo tak, jedno będzie dla pieska, drugie chciałam zużyć właśnie na sajgonki, a trzecie, y, pójdzie na pulpeciki, takie wiecie, do lunchboxa bardzo praktycznie. Zazwyczaj robię je raczej z indyka, z nogi indyka, ale myślę, że z kurczaka będą równie pyszne. E, robię po prostu małe, takie maleńkie pulpeciki, żeby łatwo je było rozmrozić, bo część pewnie zamrożę, jeżeli nie całe akurat w tym tygodniu, e, z ziołami prowensalskimi i, i tyle. I tyle. I potem, mm, kiedy potrzebuję, to rozmrażam na przykład, y, do lunchboxa, ale też do wrapów, y, jeżeli byśmy się zdecydowali w tym tygodniu na wrapy, a nie sądzę, bo jest co jeść i jest w czym wybierać. I to już wszystko, słuchajcie. E, w tym tygodniu mm, takie plany, takie zakupy. Mam nadzieję, że i Wam się zakupy udadzą, <laughs> jeżeli dopiero się wybieracie. E, a wszystkim życzę bardzo miłego weekendu, smacznego i trzymajcie się zdrowo. Pa, pa!